Tydzień, jedenastego listopada, w Dniu Święta Narodowego, odbędzie się ta wyjątkowa impreza. Ja nazywam się Bogdan Saternus, witam Państwa bardzo serdecznie, a są z nami, i tutaj poproszę właśnie w tym momencie o brawa, pani prezydent Renata Kaznowska, zastępca prezydenta miasta stołecznego Warszawy, pan Janusz Samel, dyrektor Biura Sportu i Rekreacji w Urzędzie Miasta Stołecznego Warszawy, pan Maciej Mroczek, pełniący obowiązki dyrektora Stołecznego Centrum Sportu Aktywna Warszawa oraz pan Jarosław Pluta, dyrektor do spraw sprzedaży w Regionalnym Oddziale Detalicznym P K O Banku Polskim, czyli reprezentant sponsora strategicznego Warszawskiej Triady Biegowej Zabiegaj o Pamięć, czyli niezwykłej triady, która właśnie składa się z trzech wyjątkowych biegów, z których każdy jest czymś więcej niż zwykłym biegiem. Bieg Niepodległości tradycyjnie kończy warszawską triadę biegową, którą rozpoczyna Bieg Konstytucji trzeciego maja. Następnie półmetek tej triady to jest Bieg Powstania Warszawskiego, no i w Dniu Święta Narodowego jedenastego listopada trzydziesty pierwszy już Bieg Niepodległości, dokładnie za tydzień bieg tradycyjnie rozgrywany na dystansie dziesięciu kilometrów. Proszę Państwa, rozpoczęła się właśnie czwarta dekada Biegu Niepodległości, trzydziesty pierwszy Bieg Niepodległości za tydzień. O tym wyjątkowym wydarzeniu, o tym, dlaczego mówimy właśnie, że to jest coś więcej niż bieg, jak ważne jest to wydarzenie dla miasta stołecznego Warszawy, opowie nam pani prezydent Renata Kaznowska.
Witam Państwa bardzo serdecznie, dziękuję. Szanowni Państwo, to, że będzie to bardzo wyjątkowy bieg, w zasadzie każdy bieg jedenastego listopada jest wyjątkowy, bo w ten sposób na sportowo czcimy to ważne historyczne wydarzenie. W sposób wyjątkowy, piękny, tworząc najdłuższą flagę w Polsce i robią to biegacze, jak Państwo wiecie, biegnąc w koszulkach białych i czerwonych. W tym roku ta flaga będzie jeszcze dłuższa, ponieważ mamy rekordową liczbę uczestników, dwadzieścia dwa tysiące pakietów, więc bardzo się cieszymy. To dla nas też olbrzymie wyzwanie organizacyjne, logistyczne, dlatego też chciałabym serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy przyczyniają się do organizacji tego wielkiego sportowego wydarzenia i wielkiego sportowego święta. Tak z Aktywnej Warszawy, Biura Sportu, ale również dzisiaj bardzo serdecznie, już dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję wolontariuszom, bez którego, bez których ten bieg po prostu i zwyczajnie nie byłby możliwy. I nasz wspaniały partner P K O B P, który od wielu lat wspomaga nas i uczestniczy przy tym wielkim wydarzeniu. Ja, jeszcze jedna rzecz, która nie tylko jedenastego listopada, ale cały ten rok Wyróżnia w, we wszystkich biegach, a tak jak już kolega wspomniał, trzydziesta pierwsza edycja. W tym roku biegacze mogą zdobyć trzy medale, które tworzą wspólny jeden medal w kształcie Polski, w kształcie Warszawy. Za chwileczkę już pełną kolekcję będziemy Państwu mogli również zaprezentować. Jeszcze raz serdecznie zapraszam. Zostało nam dosłownie kilkadziesiąt może wolnych pakietów. Jeżeli ktoś nie zdążył, to zapraszam, a przede wszystkim zapraszam również do kibicowania wszystkich tych, którzy chcą razem z nami na sportowo obchodzić jedenastego listopada. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Pani prezydent Renata Kaznowska już zapowiedziała, że pokażemy właśnie ten medal składający się z trzech fantastycznych części, czyli składający się z medalu Biegu Konstytucji trzeciego Maja, Biegu Powstania Warszawskiego, to za chwilę, no i Bieg Niepodległości, za chwilę pokażemy ten wyjątkowe, to wyjątkowe trofeum. Pani prezydent już powiedziała, że frekwencja prawdopodobnie będzie rekordowa, no bo w zeszłym roku ponad osiemnaście tysięcy osób wystartowało w Biegu Niepodległości. W tym roku limit został zwiększony do dwudziestu dwóch tysięcy osób. Zostało kilkadziesiąt dosłownie wolnych miejsc. Pani prezydent powiedziała nam o tym wydarzeniu, które przekracza jakby te ramy sportowe, ale rzeczywiście to też jest wydarzenie sportowe. A odpowiedzialny za sport w Warszawie szef Biura Sportu i Rekreacji w Urzędzie Miasta Stołecznego Warszawy, pan Janusz Samel. Panie dyrektorze, rzeczywiście ten sportowy akcent też jest ważny w tym biegu?
Witam bardzo serdecznie. Sportowy akcent jak najbardziej też jest ważny. Jest to bardzo szybka, płaska trasa, dwa podbiegi, dwa zbiegi, ale właściwie bieg po prostej i jeden nawrót. To powoduje, że można uzyskiwać bardzo dobre rezultaty. W zeszłym roku rezultat zwycięzcy to poniżej dwudziestu, to poniżej trzydziestu minut, dwadzieścia dziewięć minut, bodaj trzydzieści osiem sekund. To, mam nadzieję, będzie szybki bieg. Pogoda, listopad to pogoda, ale jeśli będzie te dziewięć dziesięć stopni, mam nadzieję, nie będzie padało, nie będzie jakiegoś wielkiego wiatru w twarz, to będzie równie szybko i ten aspekt sportowy będzie miał du- duże znaczenie, ale e, myślę, że tutaj największe znaczenie ma to, żeby przyjść, kibicować, zobaczyć potężną biało-czerwoną flagę, która będzie olbrzymim strumieniem zarówno w jedną, jak i w drugą stronę Alei Jana Pawła drugiego, później e, Alei Niepodległości ulicy Chałubińskiego i mam nadzieję, że mm, niesamowite zdjęcia, które powstają przy tym biegu, pozostaną na długo w pamięci mieszkańców Warszawy. Jest to bieg tradycyjną trasą, Więc myślę, że też wszyscy ci, którzy raz w roku albo dwa razy w roku biegną tą trasą, mogą zmierzyć swoje wyniki i zobaczyć, czy mają progres, a może są na tym samym miejscu, jeśli chodzi o swoje poczynania biegowe. Ja mam również nadzieję, że tak naprawdę każdy biegnie tam dla siebie, każdy biegnie z tą historią w tle, każdy może opowiedzieć komuś o tej historii z osiemnastego roku, tysiąc dziewięćset osiemnastego, dwudziestego wieku. I mam nadzieję, że to wielka nauka dla tych wszystkich młodych ludzi, którzy staną na starcie, bo również jest bieg jedna mila. Niesamowite przesłanie, niesamowity bieg. jedenastego listopada należy do biegaczy.